Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Majki z zespołu Jamajki. Rozmawiamy o muzyce reggae. No i oczywiście musimy poruszyć festiwal w Ostródzie. Nawet nasi słuchacze tu podpowiadają, że przecież to jest festiwal, który dynamicznie się rozwija i obrazuje, jak żywa i barwna jest kultura reggae, ale też właśnie jakim podlega przemianom i też jest to trochę uniwersalna muzyka, bo trafia do naszych słuchaczy. Pani Agnieszka pisze, że dziękuję za to słońce muzyczne.
O, jak pięknie, super.
Więc <laughs> oczywiście, że byłoby super, gdyby ten gatunek podbijał listy przebojów, tak jak to było kilkanaście już lat temu, ale chyba widzicie to, że jest zapotrzebowanie.
Widzimy, tak, jak najbardziej. Myślę, że ludzie nawet nie do końca wiedzą, że im potrzeba tej muzyki tak na co dzień, bo mówię, no jest ona, przynajmniej ta nasza, oczywiście mówimy o naszej muzyce, staramy się, żeby była przepełniona takim właśnie, taką nadzieją na to lepsze jutro, nawet na to lepsze dziś, bo jutro to dopiero <laughs> jutro, a trzeba myśleć o tym, co jest teraz.
Mhm.
A nie jest tak naprawdę jakoś wspaniale, jakbyś tak człowiek zastanowił nad tym, co się dzieje dookoła i na świecie i w ogóle wszystko, to jakby się nad tym grubie zastanowić, można by zwariować i oszaleć i wpaść w różne paranoje. A tymczasem my staramy się mimo wszystko dać, mówię, jakąś dozę nadziei i takiego nadziei na pozytywny czas, na ten lepszy czas. Mówią, że dobrze to już było. Wcale nie. Wszystko zależy tak naprawdę od nas samych. Jedna piosenka też nasza mówi o tym, że możemy wszystko dziś, najwyższa pora. I tak się zaczyna ta piosenka i taka jest prawda, że możemy wszystko dziś, a najwyższa pora, a nawet już za późno na pewne rzeczy, choć zawsze warto się za to zabrać.
Mhm.
I no, staramy się mimo wszystko, żeby dać ludziom jakąś nadzieję w tym wszystkim, tą naszą muzyką.
I to jest piękny przekaz, zamknięty w piękne ramy, ale mówiłem, że wrócę do tej kasy, bo ja zawsze trochę nie dowierzam, gdy artysta przychodzi i mówi mi, że pieniądze nie są w tym wszystkim aż tak ważne. Ja nie mówię, że najważniejsze, ale jednak, wiesz, no za coś trzeba tym busem podróżować, za coś trzeba się rozwijać też. To nie są tanie rzeczy robić dzisiaj muzykę, więc pytam o to, dlaczego.
Dlaczego reggae, tak? Mimo wszystko, na którym...
Mhm.
Wiesz co, ostatnio usłyszałem taki całkiem niezły dowcip a propos właśnie tego, dlaczego muzycy reggae to są najbogatsi muzycy w Polsce, no bo wiecznie grają prawie za darmo, <laughs> prawda? Oczywiście jest w tym i prawda, i trochę nieprawdy, jak we wszystkim, aczkolwiek myślę, że tutaj każdy z nas grający w zespole no, nie utrzymuje się tylko z zespołu, tylko z grania.
Mhm. Czyli trzeba kombinować trochę.
Trzeba, oczywiście, każdy z nas ma swój zawód, co prawda, przepraszam, Piotrek, nasz puzonista, jest zawodowym muzykiem, gra w Operze Wrocławskiej, pozdrawiamy Piotrusia, a propos Wrocławia.
Ale każdy z nas w tym zespole, w tym graniu odnajduje no, taką odskocznię tego dnia codziennego i chcąc, tak naprawdę realizując się w tym zespole, grając to, co mamy do zagrania i przekazując to wszystko ludziom, myślę, że większej zapłaty takiej realnej dla nas niż to, że ludzie podejdą do nas po koncercie i powiedzą, słuchajcie, świetna robota, że oni w ogóle pierwszy raz nas słyszeli, też mieliśmy tak nieraz, ja w ogóle pierwszy raz jestem na festiwalu reggae, ale już zakochałam się w reggae dzięki wam.
Mhm.
Nie jedna pani kiedyś przyszła do nas po koncercie, więc myślę, że to jest tak naprawdę największą i najbardziej wartościową formą zapłaty dla nas, jak ktoś podejdzie i doceni naszą muzykę w takiej formie, a niekoniecznie tylko w formie pieniądza.
Poza tym to nie jest tak, że wygracie już od 20 lat, tylko jesteście dosyć świeżym bytem na muzycznej scenie.
No więc właśnie, tak, świat o nas usłyszał oficjalnie pierwszy raz w listopadzie 2022 roku, więc to jest...
A już jesteście w Radiu Wrocław, więc proszę bardzo, jak to leci.
A już jesteśmy w Radiu Wrocław. <laughs> Idziemy jak burza, staramy się.
<laughs> Majki z Jamajki moim państwa gościem.
<laughs>
To co, teraz będzie duet, też taki pierwszy w waszej karierze.
Tak, pierwszy featuring, który się pojawił u nas z Piotrkiem Boleo, Boleo and Follow the Rhythm, też chłopaki już kupę lat na scenie grają, regowej. No i to też taka szybka historia jeszcze na temat tego kawałka, jak to się w ogóle stało, że my się tutaj znaleźliśmy razem na tym kawałku, bo Piotrek Boleo grali razem z nami kiedyś na jednym z pierwszych naszych koncertów, który graliśmy u nas w Kobiórze na festiwalu reggae w Stodole. Usłyszał ten numer, podszedł do nas po tym koncercie i sam powiedział, słuchajcie, ale ten numer jest super, a tak naprawdę dla nas <laughs> wtedy jeszcze ten numer był trochę taką, jak to się brzydko mówi, zapchaj dziurą, żeby zagrać, bo mieliśmy go zrobionego, ale w nim tam nie było nic jakiegoś nadzwyczajnego. W każdym bądź razie Piotrek wtedy podszedł, powiedział, słuchajcie, ale ten numer jest super. No i jak przyszedł ten moment, kiedy my coś z tym numerem mieliśmy zrobić, czy go wydać, czy nie wydać, czy może go poprawiać, coś, stwierdziliśmy, kurczę, ale Piotrkowi się podobał ten numer na tyle, że może on by był chętny po prostu coś do tego napisać i z nami zaśpiewać. No i Piotrek oczywiście przystał na naszą propozycję i stanął na wysokości zadania. Zresztą zaraz Państwo usłyszycie w trzeciej zwrotce, no świetnie, świetnie, świetnie się spisał i dzięki temu zespół Jamajki miał pierwszy featuring, ale nie ostatni.
A zastanawiam się, jak u ciebie w ogóle to się zaczęło, bo mówiliśmy o tym, że reggae było popularne 15 lat temu, ale jeszcze trzeba powiedzieć o latach 80., które też mocno odcisnęły piętno na tej muzyce, bo przecież i formacje takie jak no przede wszystkim Kryzys, ale Izrael, Bakszysz, rap, takie filary gatunku, to wszystko było istotne dla tego, co się tworzyło w pierwszej połowie lat 80. Ramię ramię, odważę się powiedzieć, z punk rockiem.
Oczywiście, jasne, że tak. Miało to no, ogromny wpływ. Właściwie wszystko się, można powiedzieć, w Polsce od tego zaczęło. To reggae, które mamy dzisiaj i nie tylko.
Ale właśnie co do tego jeszcze, to a propos tych załóg, no to mieliśmy ostatnio przyjemność zagrać nasz ostatni koncert w Warszawie właśnie na festiwalu Rub Reggae, który jest najstarszym festiwalem muzyki bodajże alternatywnej w Polsce.
Mhm.
Tym bardziej nam miło, że mieliśmy okazję się tam pojawić i zagrać. No ale właśnie, gdyby nie te lata 80., to nawet tego festiwalu by dzisiaj nie było. Także to pokazuje, jak dużo zawdzięczamy.
Mhm. No i ta rebelia wtedy, ta rewolucja, ona miała taką duchową domenę. Jak to jest teraz twoim zdaniem z przekazem?
Wiesz co, teraz bardzo ciężko jest trafić do ludzi gdzieś tam głębiej, wydaje mi się, bo jeżeli coś nie jest na pierwszy rzut oka ładne, przyjemne i nie wiem, że może się sprzedać, to niekoniecznie to do ludzi trafia.
Mhm.
Co oczywiście jest zgubne na dłuższą metę, bo no nic nie zabierzemy stąd ze sobą, jedynie własne doświadczenia, emocje, przeżycia i to, co czujemy wewnętrznie głęboko, a powinniśmy czuć jakiś taki w tym wszystkim mimo wszystko spokój, jakieś spełnienie z tego swojego życia i to, jakie przeżyliśmy. A myślę, że nasza muzyka mogłaby w tym troszkę pomóc i troszkę ukierunkować w tym kierunku, żeby jednak mieć satysfakcję z tego własnego właśnie przeżycia, własnego życia. O matko, jakie to masło maślane.
Mhm. <laughs> Kolorowe słowa, ale słowiańska kultura też myślę sobie jest tutaj ważna.
Przepraszam. <laughs>
Ta naleciałość na to reggae to od zawsze chyba też towarzyszy tym rozwojowi tych różnych nurtów.
Tak, oczywiście. No każdy zespół mimo wszystko, że opiera się na tych wartościach reggae, na tym rootsie nieraz, jak to się mówi, na tych korzeniach, to wprowadza swoje różne elementy, nieraz mniej charakterystyczne, nieraz bardziej. My staramy się być mimo wszystko charakterystyczni maksymalnie poprzez te różne partie sekcji dętej, poprzez jakiś taki mój wokal, który też wydaje się być charakterystyczny i rozpoznawalny, więc ale i same riffy gitarowe, czy sam rytm nie jest też do końca taki, jak już kiedyś gdzieś był, chociaż mówi się, że wszystko było, prawda?
No tak, ale u was jest ta świeżynka. Właśnie chociażby za pomocą dęciaków robi się szeroko i te kompozycje naprawdę świetnie brzmią, zwłaszcza koncertowo, dlatego jeśli zobaczycie gdzieś, mili państwo, na mapie zespół Jamajki, to warto się poczęstować tą muzyką.
Tak.
Rozmawiamy o muzyce reggae, odrabiamy zadanie domowe, bo ta muzyka, mam wrażenie, że znowu mocno kiełkuje w naszych sercach i dowodem na to państwa reakcje na propozycje właśnie od kapeli Jamajki. Rozmawialiśmy trochę o historii waszej kapeli, krótkiej, ale za to pokazującej, że ta chęć robienia czegoś z rozmachem to jest bardzo ważna chęć w dzisiejszych czasach i te dęciaki, te aranżacje, to wszystko wpływa na odbiór słuchaczy. A gdzie u ciebie pojawiła się w ogóle ta pierwsza nuta i pięciolinia? Gdzie ty pomyślałeś o tym, że muzyka to jest coś, Czym chcesz się zajmować?
Ojej, to jest tak naprawdę pytanie, na które mogę mówić bardzo długo. <laughs> Ja, wiesz co...
To ty mów, a ja ci powiem stop.
Dobrze, okej, no to jeżeli mamy zacząć od początku, te pierwsze pięciolinie, wiesz co, ja urodziłem się w rodzinie, gdzie mój chrzestny grał na pianinie, moja mama zresztą jest artystką, plastyczką, aczkolwiek też muzyki trochę się w jej życiu pojawiło.
<laughs>
A mój pradziadek w ogóle na swojej wsi, na której mieszkał, był znany z tego, że jak zrobiło się ciepło, przychodził maj, to on brał harmoszkę i szedł po polach i grał. I on był z tego znany na tej wsi, na której mieszkał i lubiany i wszyscy lubili to. Więc ja no siłą rzeczy w genach po prostu odziedziczyłem jakiś taki, jak to się mówi, no gen artyzmu w sobie. I dzięki temu, że zawsze gdzieś do tej muzyki mnie ciągnęło od tego małego, bo ja sam siadałem przy pianinie, u babci było pianino, ja sam siadałem przy pianinie, mimo że jeszcze nie umiałem grać, to mój chrzestny siadał ze mną i stawiał te pierwsze kroki, gdzie ja bardzo szybko to podłapałem i bardzo szybko zacząłem sobie już tworzyć własne piosenki.
Mhm.
Właściwie grałem wszystko ze słuchu, co sobie chciałem i nagle...
Taki talent, proszę bardzo.
No, tak, można powiedzieć, można to uznać za talent. Ja poszedłem później za namową moich rodziców za pierwszym razem do szkoły muzycznej na pianino, właściwie na fortepian i to był duży błąd, bo ja jako siedmiolatek, który już sobie potrafił zagrać co chciał, co usłyszał, zderzył się nagle z panią, ze starszą panią, oczywiście z całym szacunkiem, która mówiła mi, jaki ja mam klawisz nacisnąć którym palcem. I mi się wydawało wtedy, że ta pani chyba oszalała, przecież ja wiem, którym palcem mam to naciskać.
Mhm.
No i tak wytrzymałem 3 lata, po czym na koniec trzeciej klasy jakby szedłem równocześnie z podstawówką, popołudniowo chodziłem do szkoły muzycznej. Stwierdziłem, że dość tej męki przy ćwiczeniu.
Się zbuntowałeś.
To był totalny jeden z moich pierwszych buntów i takich naprawdę rock'n'rolli, kiedy ja przyszedłem na egzamin, kończący trzecią klasę i wszedłem na egzamin i pani mówi, dobrze, no to Michałku zagraj to, co przygotowywaliśmy przez ostatnie pół roku. A ja, no prawie, nie.
A ty Boba Marleya tam. <laughs>
Usiadłem i zagrałem swoją jakąś tam improwizację rock'n'rollową, bo ja wtedy rock'n'rolla bluesa czułem od zawsze.
Aha.
I pozwoliły mi to zagrać do końca, aczkolwiek konsternacja totalna widziałem i w całej tej sekcji, prawda, która była i pani dyrektor i ta moja biedna pani, która nie wiedziała, co się dzieje, ona już taka w nerwach mówi, już, już dobrze, pozwoliła mi zagrać do końca. Okej, Michałku, a teraz zagraj nam to, co przygotowywaliśmy przez ostatnie pół roku. A ja mówię, okej, z uśmiechem na ustach. I znowu zagrałem ten rock'n'roll jakiś improwizowany, gdzie no dopiąłem swego, bo wyszła ze mną pani, wtedy przyszła ze mną moja babcia na ten egzamin, pamiętam, i wyszła i ona tak już dziwnie na mnie patrzyła, bo słyszała, że grałem nie to, co trzeba.
Mhm.
Po czym no, skończyło się tym, że wyszła pani dyrektor i powiedziała, że no niestety no, Wnuczek nie nadaje się do przejścia do następnej klasy i babcia oczywiście była zawiedziona. Ja byłem najszczęśliwszy na świecie, bo <laughs> mówię, zrobiłem coś po swojemu. Udało mi się wyjść z tej szkoły i nie chodzić do niej. Aczkolwiek później, jak byłem troszkę starszy w szkole średniej, wróciłem do tej szkoły muzycznej, aczkolwiek już nie na fortepian, tylko na trąbkę i skończyłem 4 lata trąbki, więc jedynym moim papierkiem, który jest na to, że jestem jakimś muzykiem, to jest to, że skończyłem pierwszy stopień trąbki. Na trąbce właściwie w Tychach, w szkole imienia Feliksa Rybickiego. No i tak się to podziało, że wewnątrz siebie cały czas mam muzykę i ona siedzi we mnie bardziej niż cokolwiek i tak naprawdę zespół, tak naprawdę twórczość, którą pokazujemy w zespole, to jest jakieś takie moje uzewnętrznienie się i pokazanie w jakiś sposób tego, co czuję i tego, jak rozumuję ten świat i może tak, jak chciałbym, żeby wyglądał, bo tam też są takie różne utopijne wizje, ale mam nadzieję, że jak najbardziej prawdziwe i że się kiedyś spełnią.
No to dużo muzyki dzisiaj po południu w Radiu Wrocław, bo moim Państwa gościem jest Majki zespołu Jamajki, Michał Knieżyk. To są rzeczy, które odkrywamy dopiero jako takie muzyczne karty i festiwale, które pojawiają się na mapie naszego kraju. Ale powiedzmy jeszcze trochę o waszym zespole, bo ludzie, którzy grają w tej kapeli, no to są ludzie, którzy otarli się o największe marki, o ile można tak powiedzieć.
Tak, oczywiście. No.
Brinsley Forde chociażby przychodzi mi do głowy, prawda?
A, no oczywiście, tak. No chłopaki, zespół, że tak powiem, nasz zespół, no jest oczywiście składanką różnych ludzi, bo no nie jesteśmy paczką przyjaciół od lat nastoletnich, którzy założyli sobie kapelę i grają. No dlatego wypadkową tego właśnie jest nasz zespół i bardzo się cieszę z tego, że mam na pokładzie takich, a nie innych muzyków, wieloletnich instrumentalistów z doświadczeniem, którzy no już mieli właśnie okazję zagrać na wielu, wielu różnych festiwalach, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. I z takimi między innymi gwiazdami jak właśnie Brinsley Forde z zespołu Aswad. No samo przez się mówi i wyjaśnia.
A u ciebie był bunt, który doprowadził cię do tego miejsca, w którym jesteś, no bo jak opowiadałeś w tej szkole muzycznej, to może nie do końca i tak jak trzeba wychodziło z jednej i z drugiej strony.
Tak.
I kiedy ty tak już na dobre stwierdziłeś, że chociaż jedną nogą w tę muzykę trzeba wejść i coś zrobić takiego jak dzisiaj?
Wiesz co? Znaczy ja od zawsze byłem przekonany, że chcę zrobić coś swojego. Ja na tyle dużo różnej muzyki słuchałem w życiu i ona próbowała ze mnie wychodzić w różny sposób, a najczęściej właśnie swoimi poczynaniami, swoimi utworami, że to znaczy ja zawsze czułem, może nie wiedziałem, ale czułem i dążyłem do tego, żeby się tutaj właśnie dzisiaj znaleźć i opowiadać o tym, o czym mówię.
Bo mówię, dla mnie muzyka jest sposobem na wyrażenie wszystkiego, co mam w sobie i tak mi jest najłatwiej.
Mhm.
Więc jeżeli do tego jeszcze wszystkiego dochodzi taki fajny odzew od ludzi, którzy przychodzą i mówią: słuchaj, ta muzyka powoduje, że coś fajnego u mnie w życiu się stało, albo coś powoduje we mnie przyjemnego i miłego.
I zrobiłem sobie tatuaż dlatego, <laughs> z tekstem piosenki.
I no, jeszcze czegoś takiego nie było.
<laughs>
<laughs> Czekam. <laughs> Nie ukrywam, nie żartuję, ale chciałem, zawsze chciałem i zawsze o tym poniekąd marzyłem, żeby się to realizowało i realizuję.
Aha. No dobra, ale między, wiesz, chcieć a robić to jest często długa droga, więc zastanawiam się, czy to było tak, że pisałeś sobie do szuflad te teksty i czekałeś, aż ktoś przyjdzie i powie, to chodź zagraj, czy jednak pomagałeś trochę?
Poniekąd trochę tak było, wiesz, ja tą właściwie epkę, która już wyszła i te numery z epki napisałem już 7, jak nie 8 lat temu.
Tak było, aha. Mhm.
Różne rzeczy się z tym materiałem działy, bo i też pozdrawiam Sebastiana Filiksa, pierwszy ten materiał był u niego nagrany, co prawda nie wydany, różne rzeczy się podziały, ale finalnie doszło do tego, że właśnie no, jestem tutaj dzisiaj i myślę, że i ten skład się też odnalazł właśnie dzięki temu, że tak naprawdę niedaleko od miejsca zamieszkania naszego basisty pojawiło się miejsce, w których u nas bardzo w Tychach jest mało, w którym moglibyśmy te próby mieć, jak już mielibyśmy zespół.
I ten skład się też odnalazł, prawda? Mhm.
No ale mieć zespół, a nie mieć miejsca na próby, to też się tak nie da. Więc zaczęliśmy od miejsca. No jak już przyszedł Daniel do mnie i mówi: słuchaj, mam miejsce, gdzie moglibyśmy się spotykać, salkę i nikomu nie będziemy przeszkadzać. Mówię: jasne, oczywiście. No a on, Daniel, nasz basista też, mój przyjaciel prywatnie, bardzo długo wiedział, że ja mam materiał napisany, że tak naprawdę nic się z nim do tej pory większego nie stało, a że chciałbym coś z tym zrobić i Daniel mówi: no to dobra, no to robimy ten twój materiał i tak naprawdę się to wszystko podziało.
Mhm. Czy czarnym szlakiem trochę ruszyłeś, bo przecież żyjemy w epoce, gdy w momencie, kiedy ktoś posiada głos, talent i tak dalej, to idzie do talent show na przykład.
Wiesz co idzie? Zdarzyło mi się też otrzeć kilka razy o te talent show.
Nie kupili.
Myślę, że nie kupili i myślę, że to też nie do końca jest dla mnie. Nie do końca jest dla mnie, nie do końca dla naszego zespołu.
Mhm.
Staramy się iść własną drogą, niekoniecznie korzystać z takich, jakby to ładnie nazwać, okazji, <laughs> bo to nie zawsze jest okazja.
Mhm.
Coś, co ładniej, pięknie świeci i ładnie wygląda, nie zawsze jest takie fajne i miłe, jak się do końca okazuje.
No miło by było, gdyby pojawiły się kolejne numery, więc muszę zapytać publicznie o to, czy tam w szufladach już czeka ten materiał na płytę taką długogrającą.
Materiał, tak, w szufladzie czeka, jak najbardziej.
Aha.
On jeszcze nie czeka na dysku, bo to właśnie będziemy robić przez okres jesieni i zimy, gdzie nie będziemy grać koncertów. Mamy zamiar skupić się na wydaniu pierwszego naszego pełnometrażowego, że tak powiem, albumu LP, long playa. No, myślę, że w drugim kwartale przyszłego roku, jak dobrze pójdzie wszystko zgodnie z planem, a mamy taki plan, to się właśnie stanie.
I wtedy spotkamy się, żeby znowu pograć. Liczę na to mocno i oczywiście <laughs> zachęcam do śledzenia trasy koncertowej zespołu Jamajki, bo to kapela, której warto posłuchać na żywo.
Oczywiście, mam nadzieję.
Majki z Jamajki był moim i Państwa gościem. Michał KNIEŻYK, bardzo Ci dziękuję.
Ja również dziękuję za zaproszenie i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.